Witamy Państwa serdecznie w Lubelskim Podcaście Naukowym. Ja się nazywam Marcin Superczyński, a w tym naszym wyjątkowym odcinku gościmy pana profesora Tomasza Trojanowskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam Państwa.
Wybitnego neurochirurga, przez wiele lat kierującego katedrą i kliniką neurochirurgii i neurochirurgii dziecięcej właśnie tutaj na Uniwersytecie Medycznym. Pan profesor jest związany z wieloma instytucjami naukowymi, badawczymi. Wspomnę tylko Polskie Towarzystwo Neurochirurgów, także odpowiednik niemiecki, brytyjski, Polskie Towarzystwo Onkologiczne, Polska Akademia Umiejętności, Polska Akademia Nauk i wiele innych, i około 400 prac naukowych, o tysiącach godzin na sali operacyjnej nie wspominając. Pan profesor rozpoczynał swoją pracę na początku lat 70. I chciałbym, żebyśmy zrobili pewnego rodzaju porównanie, żeby pan profesor zrobił, jak wówczas wyglądała neurochirurgia właśnie w roku 70., na początku lat 70., jak wygląda dzisiaj, jak ten świat zmienił się właśnie w tym obszarze pana pracy naukowo-badawczej.
Tak, w 70 roku. No ta zmiana jest kolosalna, to znaczy jak zaczynałem, to możliwości techniczne były nie najgorsze, natomiast problemem była diagnostyka. W ogóle neurochirurgia rozwijała się poprzez współpracę pomiędzy neurologami i chirurgami, ponieważ ta specjalność powstała właściwie nieco ponad 100 lat temu, to jako nowa specjalność, a problem z rozwojem neurochirurgii związany był z tym, że nie było sposobów na szczegółowe badanie wnętrza czaszki, która jest sztywnym tworem i podczas kiedy jamę brzuszną, klatkę piersiową można badać, opukiwać, osłuchiwać, to tego, co się dzieje wewnątrz czaszki, właściwie można oceniać tylko na podstawie objawów neurologicznych, to znaczy zakłóceń w funkcjonowaniu układu nerwowego i znajomości struktury i funkcjonowania mózgu można było się domyślać, w którym miejscu mózg jest uszkodzony i ewentualnie przez co.
Tak.
I dlatego pierwsze operacje neurochirurgiczne były wykonywane na tej zasadzie, że neurolog tłumaczył chirurgowi, że wydaje mu się, że u tego pacjenta pierwsza operacja to był napady padaczkowe u chorego z guzem płata czołowego i ten neurolog powiedział chirurgowi, że on uważa, że tam jest nowotwór i że dobrze byłoby go usunąć. Oczywiście neurolog nie potrafił tego usunąć, nie znał, nie miał warsztatu, natomiast chirurg kierowany tymi wskazówkami otwierał czaszkę i Zaczynały się operacje neurochirurgiczne. Jak ja zaczynałem swoją pracę, to możliwości diagnostyczne wglądu do wnętrza czaszki już się zaczynały pojawiać, ale były one dosyć ograniczone przez to, że były dosyć inwazyjne. To znaczy można było wprowadzić powietrze do układu komorowego mózgu i na podstawie zniekształceń układu komorowego można się było domyślić, z której strony ten układ nerwowy jest uciskany. Oczywiście można było robić zdjęcia rentgenowskie, ale na zdjęciach rentgenowskich widać czaszkę, ale nie widać mózgu. I dopiero właśnie wprowadzenie na tej pneumoencefalografii, wypełnienia układu komorowego środkiem cieniującym, powietrzem albo potem środkami pozytywnie kontrastującymi, a potem wprowadzenie przez Monica angiografii, to znaczy zakontrastowanie naczyń krwionośnych i wykonanie zdjęć rentgenowskich pozwalało na uwidocznienie naczyń mózgu i ewentualnie naczynia mózgu mają też bardzo charakterystyczne położenie. Jeżeli one były przemieszczone ze swojego charakterystycznego położenia, można było znowu domyślać się, gdzie jest ewentualnie guz. Guzy mózgu rzadko są tak mocno unaczynione, żeby można było na tej angiografii Monica je uwidocznić. Wady naczyniowe oczywiście można było przy pomocy tego badania zobaczyć. Także w początkowym okresie jednym z głównych problemów w neurochirurgii było to, żeby wiedzieć, w którym miejscu i jakiego rodzaju uszkodzenie się znajduje, bo to pozwalało dopiero na interwencję chirurgiczną. I z tym się wiąże jedna z moich, właśnie moja praca doktorska, bo wtedy pojawiły się badania izotopowe, to znaczy po podaniu izotopu radioaktywnego można było zewnętrznie zarejestrować rozkład tego izotopu wewnątrz czaszki. I na tej podstawie było wiadomo, że nowotwory, które mają zwykle zwiększony metabolizm w stosunku do prawidłowego mózgu, można było wykryć miejsca, gdzie ten izotop się gromadził. I w związku z tym można było uzyskać obraz, no, nie dosłownie tego nowotworu, ale mniej więcej jego kształt, wielkość i położenie. I mój doktorat właśnie polegał na tym, że ja zbadałem, porównywałem wyniki tego badania izotopowego z dostępnymi wówczas badaniami innymi typu właśnie wentrykulografii. A potem została wprowadzona tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny i to są badania, które Pokazują nam obrazy wnętrza czaszki z wadami, z większością wad, które uszkadzają mózg. I to był bardzo znaczny postęp. Po prostu kiedyś to rozpoznanie było znacznie mniej precyzyjne i w związku z tym na przykład intuicyjne otwarcie czaszki musiało być większe, żeby nie przeoczyć tego miejsca, które mieliśmy operować, a obecnie właśnie dzięki tym nowym technikom obrazowania można było stosować coś, co my nazywamy minimalnie inwazyjną neurochirurgią, to znaczy otwarcie czaszki mogło być malutkie, można było, wykorzystując z kolei następne osiągnięcie techniczne, neuronawigację.
Czasami bardziej intuicyjne.
Można było przy pomocy neuronawigacji precyzyjnie kierować się nawet na stosunkowo mały obiekt położony w głębi mózgu. Poprzednio tego dokonywano na podstawie wiedzy, znajomości i wyobraźni chirurga. Stąd mogły być bardzo duże różnice w zdolności do wykonywania niektórych operacji w zależności od osobniczych umiejętności i darów bożych <laughs> danego chirurga. Także to jeżeli chodzi o te różnice.
Tak.
Oczywiście powstał cały szereg różnych narzędzi, bo generalnie neurochirurgia polega na tym, znaczy jedną z zasad neurochirurgii wprowadzonych przez Cushinga jest to, że operacja nie może nasilić objawów neurologicznych albo wywołać nowych. To znaczy chory po operacji nie może być gorszy niż przed operacją. I żeby to osiągnąć, ta operacja musi być wykonywana w sposób niezwykle delikatny, ponieważ poruszamy się w tkance szalenie wrażliwej i delikatnej. I ten postęp techniczny, który obserwowałem w ciągu mojego życia zawodowego, właśnie pozwalał na osiągnięcie tego celu u wielu pacjentów, u znacznie większej liczby chorych niż na samym początku.
Tutaj czytając o Pana zainteresowaniach badawczych, czytamy właśnie chirurgia chorób naczyniowych mózgu, neuroonkologia, techniki operacyjne, radiochirurgia.
Tak.
Czego akurat te obszary? No jeszcze etyka, prawda? No ale to troszeczkę coś innego.
No tak. Rzeczywiście, pan redaktor rzeczywiście podkreśla te obszary, w których ja miałem najwięcej badań. Kiedy już byłem specjalistą działającym neurochirurgiem, rozwinęły się możliwości leczenia chorób naczyniowych mózgu, przede wszystkim w tamtym okresie tętniaków. Tętniak to jest takie balonikowate poszerzenie tętnicy, które pęka. I jak pęknie, to wylewa się krew do wnętrza czaszki, powodując cały szereg objawów niekorzystnych, a nawet może powodować zgon pacjenta. I neurochirurdzy potrafili, taki tętniak jak raz zakrwawi, to potem istnieje duże ryzyko, że on zakrwawi ponownie. I w związku z tym nasze działania polegały na tym, żeby taki tętniak wyłączyć z krążenia poprzez założenie zacisku na jego szyjkę, żeby krew nie mogła do niego wpływać, do tego tętniaka. Te operacje były bardzo wymagające. Neurochirurdzy operujący tętniaki byli uznawani za elitę świata neurochirurgicznego, ale w związku z tym doskonalono technikę operacyjną, ale poszukiwano też różnych przyczyn, dlaczego wylanie się krwi do przestrzeni podpajęczynówkowej, do którego na przykład dochodzi po urazach głowy bardzo często, a nie wywołuje takich ciężkich objawów, jak przy pęknięciu tętniaka. I to z kolei stanowiło przedmiot mojej pracy habilitacyjnej. Ja prowadziłem badania na zwierzętach, próbując odtworzyć, ponieważ to było zjawisko, którego nie bardzo można było klinicznie zaobserwować, ponieważ krwotok występował w sposób zaskakujący, niespodziewany. Wobec tego pacjent nie był monitorowany, nie można było nic mierzyć. Myśmy widzieli tylko pacjentów po krwotoku. Natomiast dlaczego ten krwotok wywołuje takie ciężkie objawy, nie wiedzieliśmy. W związku z tym ja stworzyłem model, a nawet kilka modeli krwawienia, które odpowiadało takiemu krwawieniu, jakie występuje z tętniaka. I wtedy można było prowadzić różne badania metabolizmu miejscowego, przepływu mózgowego, krwi, skurczów naczyń, całego szeregu różnych zjawisk, których u ludzi nie mogliśmy zbadać, a ja poprzez te badania na zwierzętach stworzyłem pewną teorię, która podważyła powszechnie panujący wówczas pogląd, że to skurcz naczyń wywoływany przez wynaczynioną krew powoduje niedokrwienne uszkodzenia mózgu, bo to były właśnie ta praprzyczyna ciężkiego przebiegu choroby i zaburzeń neurologicznych. Okazało się, że w momencie krwotoku ciśnienie wewnątrzczaszkowe rośnie do takiego poziomu, że krew nie jest w stanie wpłynąć do wnętrza czaszki i wobec tego na krótki czas następuje zatrzymanie krążenia mózgowego. I to zatrzymanie krążenia mózgowego, potem następuje faza reperfuzji, czyli te naczynia, przez które nie krążyła krew, potem zaczynają znowu przewodzić krew, ale pojawia się cały szereg różnych zjawisk związanych z zatkaniem niektórych naczyń, zakłóceniami przepływu i to powoduje te odległe, niekorzystne skutki krwawienia.
Z zakłócenia, tak? Można to...
Także te badania miały istotne znaczenie dla zrozumienia zjawisk związanych z krwotokiem podpajęczynówkowym, z tętniaka.
Czytałem jedną z takich historii, którą pan kiedyś przytaczał, bodajże w Kurierze Lubelskim, jak operował pan muzyka, pianistę, który się obawiał, że po operacji nie będzie mógł grać na fortepianie, a w Szwecji tak.
A tak. Tak, a to było w Szwecji, tak, to był wielki kompozytor. Mhm.
I właśnie obawiał się, że jeśli nie będzie mógł grać na fortepianie, to jego życie nie ma sensu.
Tak, tak.
I pierwszą rzeczą, jaką zrobił, to poprosił o keyboard po operacji, żeby przekonać się, czy to właśnie to jest to, żeby...
Tak, żeby sprawdzić, czy gra. To jest to właśnie ta delikatność operacji, ale z drugiej strony to jest pewien konflikt pomiędzy delikatnością operacji i zachowaniem funkcji, a możliwością całkowitego usunięcia na przykład nowotworu, żeby on nie odrastał.
<laughs> Tak jest.
Także tu jest pewien konflikt.
No właśnie.
No i oczywiście, że nowoczesne metody pozwalają na przesuwanie tej granicy bezpieczeństwa dla pacjentów. W związku z tym, o czym pan redaktor wspomniał, to również te moje zainteresowania etyczne, bo jest kwestia, że pacjenci mają różne systemy wartości. I dla niektórych najważniejsze jest to, żeby żył dłużej, a inni mówią, że nie chcą żyć dłużej, oni chcą żyć sprawnie. I chirurg, wykonując operację, szczególnie na takim wrażliwym tworze, jakim jest mózg, musi to brać pod uwagę. I zresztą prowadziliśmy w związku z tym badania. W jednym z badań, które prowadziliśmy, takie było wieloośrodkowe badanie kierowane przez naszą klinikę, próbowaliśmy stworzyć jednolitą skalę stopnia zaburzenia funkcji człowieka, żeby można było na jednolitej skali porównać na przykład niezdolność do widzenia, do mówienia, do słyszenia, do poruszania się, do czucia i tak dalej. To znaczy te różne funkcje, które nadzoruje układ nerwowy. Czy niedowład można porównać z niedowidzeniem albo z utratą widzenia? Co jest gorsze? Co w gorszym, większym stopniu narusza dobrostan pacjenta? I to było bardzo, bardzo ciekawe badanie zresztą, które zyskało międzynarodowe, że tak powiem, rozpoznanie. Okazało się w tych naszych badaniach, że najbardziej upośledzającą dobrostan człowieka jest niemożliwość porozumiewania się, czyli różne formy afazji. To znaczy nierozumienie mowy albo niemożliwość wyrażenia mową swoich oczekiwań, emocji, ale nawet i potrzeb najprostszych.
Emocji, uczuć.
Pacjent, który ma afazję, nie potrafi powiedzieć, że teraz potrzebuje pójść do toalety. On wie, że chce, Ale nie mówi. Albo mówi rzeczy nie takie, które on chciałby powiedzieć. I okazuje się, że to jest gorsze niż wszelkie na przykład czy utrata kończyny, czy niemożliwość poruszania się, czy coś. Także to jest ciekawe, że dla człowieka możliwość komunikowania się z innymi ludźmi jest szalenie ważna w tej hierarchii różnych zaburzeń.
A te relacje między pacjentem a lekarzem, jak one tutaj się zmieniły?
To też mnie bardzo interesowało, ponieważ ja zaczynałem w epoce, która opisywana jest przez wielu, w tym przez dziennikarzy, jako okres patriarchalny. To znaczy, że lekarz uważał, że wszystko wie i on będzie decydował za chorego, co należy zrobić dla pacjenta, żeby go uwolnić od problemu, z którym pacjent przyszedł. Potem pojawiły się, właśnie społeczeństwo stopniowo zaczynało tracić zaufanie do lekarzy, którym dawniej obdarzano lekarzy całkowicie. I wtedy wprowadzono cały szereg przepisów, że to jest i rzeczywiście upodmiotowienie pacjenta, że to pacjent ma decydować o tym, co chciałby, żeby u niego wykonano medycznie. To jest oczywiście słuszne, ale w związku z tym na lekarzu spoczywa obowiązek nie powiedzenia, że u pana trzeba wyciąć tam coś, tylko powiedzenia, że ma pan to i to. Jeżeli się nic nie zrobi, to przebieg choroby będzie określony. Jeżeli się zrobi tą operację, to ten przebieg się zmieni, zwykle na korzyść pacjenta. Ale tutaj jest kwestia, co dla pacjenta jest korzyścią. I pacjent może właśnie powiedzieć, że dla niego ważniejsza jest sprawność, a nie czas życia. No i wtedy oczywiście trzeba zmodyfikować postępowanie lecznicze tak, żeby pacjentowi to oferować. Ale dawniej było tak, że specjalności, nie tylko medyczne, ale rzemieślnicze, tworzyły gildie, tworzyły zrzeszenia, które pilnowały na przykład, żeby złotnik nie oszukiwał. I oczywiście, że inni złotnicy najlepiej wiedzieli, jak można oszukiwać i w związku z tym najlepiej mogli wykryć, czy dany osobnik oszukuje. Ale w ten sposób zapewniano zaufanie do cechu złotników, że jeżeli ktoś jest członkiem cechu złotników, to prawdopodobnie sprzedaje rzetelne produkty. To samo było ze światem lekarskim. Lekarze sami siebie mogli najlepiej kontrolować, bo my wiedzieliśmy najlepiej, który z kolegów na przykład stosuje jakieś metody leczenia, które nie są, których skuteczność nie jest udokumentowana, albo którzy postępują nieetycznie.
Pacjentom czy społeczeństwu jest bardzo trudno tego typu cechy rozpoznać. Ale społeczeństwo, tracąc stopniowo zaufanie do świata lekarskiego, uważało, że wprowadzając cały szereg przepisów i regulacji, jest w stanie to opanować. To nie jest możliwe, bo te stosy przepisów właściwie tylko utrudniają pracę i życie. I założenie, że lekarz ma coś innego na myśli niż tylko dobro chorego, jest bardzo słabo uzasadnione. Oczywiście zdarzają się lekarze, którzy na przykład dla sławy, dla zysku finansowego mogą robić rzeczy, których nie powinni. Ale to może wykryć środowisko lekarskie. Jako student jeszcze byłem w klinice neurochirurgii w Oksfordzie, gdzie Joe Pennybaker, szef uznany na świecie autorytet neurochirurgiczny, przysiadał na łóżku chorego i mówił: proszę pana, u pana wykryliśmy to i to, zrobiliśmy takie badania. I ten pacjent najczęściej mówił: panie profesorze, niech pan nie traci czasu, niech pan zrobi to, co pan uważa za najlepsze. Ja się na tym nie znam, ja nie wiem, pan się na tym zna. Jeżeli pan uważa, że coś takiego, ja, proszę bardzo, ja się na to godzę. Także tego typu postawa była w okresie właśnie na początku lat 70. Natomiast potem pacjenci, tak jak Państwo doskonale wiecie, podpisują wielostronicowe zgody na wszystko. Zresztą jak się poczyta ulotkę leków, to lista możliwych niekorzystnych działań tych leków jest o wiele większa niż lista korzystnych działań tych leków.
Strach czasami aplikować.
I to jest strach aplikować, to znaczy znowu społeczeństwo narzuciło to, że my musimy umieścić w tej zgodzie wszelkie możliwe niekorzystny obrót sprawy.
Tak.
Ja nie mówię o błędach lekarskich, bo to jest zupełnie inna sprawa, ale każde leczenie wiąże się z tym, że nie zawsze to leczenie przebiega tak, jakbyśmy wszyscy chcieli, i lekarze, i pacjenci. I w związku z tym właśnie ja między innymi też zająłem się problemami etycznymi i tymi prawnymi i nawet byłem przewodniczącym Europejskiego Komitetu Etyczno-Prawnego Towarzystwa Neurochirurgicznego Europejskiego. I tam bardzo wielu różnych ciekawych rzeczy się dowiedziałem. Także w każdym razie to jest obszar, który mnie interesował. W mojej klinice przez wiele lat pacjent nie podpisywał zgody na operację, tylko prośbę o operację. A to z tego powodu, że zgoda sugeruje, że ja jako lekarz Chce na pacjencie wymusić, żeby on się na coś zgodził. To nie jest tak. Pacjent przychodzi z określoną chorobą, ja ją diagnozuję, mówię pacjentowi, co jest i co możemy zrobić i jakie są tego skutki. I on wobec tego wybiera. Proszę operację bardziej radykalną, mniej radykalną, w ogóle nie chcę operacji, ale to jest wybór pacjenta. Czyli on, jeżeli wybierze operację, to on prosi o wykonanie operacji. I emocjonalne nastawienie człowieka jest zupełnie inne i potem dalsze konsekwencje ewentualnie prawne, że to nie to, że pacjent się zgodził, ostatecznie się zgodził i potem się zdarza tak, że mówi, że owszem, on się zgodził, bo on był pod naciskiem, był zdenerwowany, nie wiedział, na co się godzi. To nie o to chodzi. Naprawdę zdecydowana większość lekarzy, ja nie mogę powiedzieć, że wszyscy, ale zdecydowana większość lekarzy działa na rzecz pacjenta, dla jego dobra.
Panie profesorze, tutaj mówimy o wielu rzeczach i o tym rozwoju medycyny i technologii, ale czasami się też zdarza, też czytałem w kilku chyba nawet wywiadach z panem o takich szczególnych przypadkach, że rokowania były zupełnie inne, a potem następuje nie wiadomo dlaczego poprawa stanu zdrowia pacjenta i naukowo ciężko to wytłumaczyć.
Tak. Tak. Tak.
No właśnie, te tajemnice.
Zdarza się tak. To jest słabość nauki. Po prostu. My nie możemy pretendować, że my wszystko wiemy. Nadal jest bardzo wiele rzeczy, których nie wiemy i stąd jest waga badań naukowych. My próbujemy to sobie tłumaczyć na różne sposoby, takie niespotykany przebieg choroby, nie taki, jak jest opisywany w 80 czy 90% przypadków, ale jest ten niewielki odsetek chorych, u których przebieg choroby jest inny. Można to tłumaczyć uwarunkowaniami genetycznymi, nie do końca precyzyjną diagnozą albo innymi czynnikami, których jeszcze do tej pory nie poznaliśmy. No oczywiście, że można to opisywać potem jako cud. W medycynie nie ma cudów.
Pan nie wierzy w cuda.
To znaczy nie wierzę w cuda tak, jak one są odbierane przez większość czytelników. Bo cud to w moim rozumieniu definicja to jest, że zdarzyło się coś korzystnego, czego nie mogliśmy przewidzieć. I nie rozumiemy, dlaczego tak się zdarzyło. To nazywane jest cudem. Dlaczego takie cuda się zdarzają? Oczywiście naukowcy próbują znaleźć wytłumaczenia, tak jak już powiedziałem, genetyczne uwarunkowania czy tam inne. A bardzo duża część społeczeństwa przypisuje tego typu zdarzenia, których nie potrafimy wytłumaczyć, działaniu sił nadprzyrodzonych.
I stąd ta inna definicja cudu.
Mhm. Jasne.
Nasza klinika prowadziła przez wiele lat bardzo zaawansowane badania nad poprawieniem możliwości leczenia najbardziej złośliwego nowotworu mózgu, czyli glejaka wielopostaciowego. I robiliśmy badania kliniczne, próbowaliśmy wstrzykiwać wirusy do loży, próbowaliśmy związki chemiczne wprowadzać, ponieważ w mózgu jest tak zwana bariera krew-mózg, to znaczy chemioterapeutyki, które działają in vitro, to znaczy w warunkach laboratoryjnych znakomicie zabijają komórki nowotworowe, wstrzykiwane człowiekowi nie działają, ponieważ mózg broni się przed szkodliwymi substancjami. I oczywiście chemioterapeutyk jest szkodliwą substancją.
Tak, tak, oczywiście.
I w związku z tym mózg jest jedynym takim obszarem, który nie przepuszcza szkodliwych substancji do mózgu. I w związku z tym te świetne chemioterapeutyki laboratoryjnie nie działały u ludzi.
Mhm.
Wobec tego próbowaliśmy przełamać tą barierę krew-mózg na czas podawania tego leku. Na różnych sposobów poszukiwaliśmy, żaden z nich nie okazał się skuteczny, także nie potrafiliśmy w sposób istotny zwiększyć skuteczności leczenia glejaków. Chociaż na przykład w naszej klinice my dokonujemy reoperacji, bo glejak odrasta.
Tak.
I na przykład w Anglii ze względu na koszt leczenia i oni mają coś, co się nazywają quality, to znaczy quality adjusted life extension i ile trzeba wydać funtów, żeby wydłużyć na przykład życie o miesiąc. Życie godziwe, a nie na respiratorze. I porównują różne metody i stwierdzili, że leczenie glejaków jest zbyt kosztowne, bo za to nie mogliby zrobić na przykład operacji kilku wyrostków, które uratowałyby życie. No i bardzo ograniczone jest leczenie chirurgiczne. A jeżeli już ten guz odrasta, to już w ogóle nic, proponuje się pacjentowi pobranie zasobów z banku i udanie się na Hawaje, czy gdzieś, gdzie kto lubi, i korzystanie z życia, które jeszcze zostało. My reoperowaliśmy pacjentów, usuwaliśmy wznowę i uzyskaliśmy całkiem przyzwoite wyniki. Ci pacjenci znowu żyli dłużej, w przyzwoitym stanie. Także to jest obszar, nad którym pracowaliśmy w naszej klinice. Badaliśmy ich różne cechy genetyczne tych guzów. Próbowaliśmy właśnie zrozumieć, dlaczego niektórzy pacjenci z tym rozpoznaniem żyją dłużej, a niektórzy krócej, poszukując jakiegoś genetycznego podłoża takich zjawisk. No, niektóre rzeczy udało nam się wykazać, ale na razie nie przełożyło się to na praktykę kliniczną.